Moi drodzy, przynoszę dobre wieści. Odcinek 13 z naszego 16 sezonu Ninjago trafił już na YouTube. Wow, tego się nie spodziewałem. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Odcinek jest po jakimś azjatyckim języku, nie wiem, czy to koreański, tak jak to miało wyjść, bo ja się na tym nie znam, jednak no nic póki co nie rozumiem, ale postaram się na jutro nagrać dla was analizę tego odcinka. Teraz nie obejrzałem go jeszcze w całości, tylko przewinąłem, przeskoczyłem sobie przez niego na szybko i widzę, że mamy w nim bardzo szczegółowe wyjaśnienie na temat tego, jak Harumi przeżyła i jak zawarła układ z Kryształowym Królem. Całe te 11 minut jest wypchane chyba właśnie wyjaśnieniami, więc już nie mogę się doczekać, aż to przetłumaczę i wszystko wam jutro wyjaśnię. Jeśli chcecie go teraz obejrzeć samodzielnie, to link jak zawsze zostawiam w przypiętym komentarzu. Mam nadzieję, że nie zniknie z YouTube'a. Nie wiem jak wam, <laughs> ale mi taka informacja na koniec wakacji bardzo poprawia humor. Teraz tylko trzymajmy kciuki, aby pojawiły się kolejne odcinki. Dzięki bardzo za oglądanie i zapraszam jutro o 10:00. Do zobaczenia.